Witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj ja, Toast, a dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z Arka. Jak widać, jestem tutaj swoim krasnoludem, tutaj w tym domku w ognisku. Zaświeciłem właśnie to ognisko, żeby było cokolwiek widać tutaj na odcinku, ponieważ jest noc. Na zewnątrz jest oczywiście jaśniej, ale w środku było super ciemno i widziałem na ekranie, że kompletnie byście nic nie widzieli. W każdym razie, jak widać tutaj, mamy tu nasze dinozaury, czyli Parazaur i Pteranodon. I ogółem będziemy dzisiaj w końcu podróżować. Niestety jednak, jako że pteranodony mają bardzo mało udźwigu, zostawiam praktycznie wszystko za sobą, tylko ewentualnie jedzenie bierzemy. Tutaj się napijemy, zjemy i mamy ogółem znacznik tutaj, gdzie jesteśmy. I z tego, co słyszałem, Ragnarok to chyba największa z darmowych map z dodatków, ale ogółem mamy tutaj dużo do eksplorowania. Szczególnie, że nie widziałem ani gameplayów, ani nic z Ragnaroku, więc może być ciekawie. Najpierw wzlatujemy do góry. Mamy tutaj w ogóle jakieś zrzuty tutaj widoczne, co jest git. Nie wiem, czy powinniśmy lecieć tak wolno, ale na razie tak polecę, żeby porozglądać się po terenie. Tutaj jest moje martwe ciało. Ciekawe. A w sumie porzuciłem tamte ciało, więc nie idę po nie z powrotem. Po co? Lepiej nie ryzykować. Tutaj na szybko odpocznę tym. W międzyczasie mam nadzieję, że się zrobi niedługo dzień, ponieważ byłoby dobrze widzieć całą tą krainę. Zepsuty most. O, ciekawe. Co my tu jeszcze mamy? Ogółem bardzo dużo naturalnych mostów tam jest i wodospady. Fajnie by było, gdyby w Arku wodospady wyglądały jakoś ładniej, ale cóż, nie narzekam. Wolałbym lecieć niżej ziemi, żeby w razie czego nie spaść byle gdzie, tylko wylądować na jakimś kamieniu. Tylko nie tutaj, gdzie jest terizinozaur. Ponieważ terizinozaur oznacza wielkie niebezpieczeństwo. Ma nawet weighta, może movement speed. Ogółem to movement speed nie jest jakoś... Nie jest w Vanilla Arku, ale cóż. Dodałem go po prostu przez konwencjonalność tego. Jakby to fajny dodatek. Poza tym nie psuje zbytnio gry.
Czy jak tutaj wzlecę, to będzie mi zimno? Będzie mi zimno. A w takim razie muszę ominąć tą krainę. O! Alfa Raptor. Nieźle. O, T-Rex. Niebezpieczne krainy, nie powiem. Okej, lecimy tam. Tam coś w ogóle jest. Wylądujmy tutaj na samej górze. Bo czemu nie? A. Wygląda po prostu jak ruina. Chyba nic specjalnego tu nie ma. Przynajmniej u góry tak to wygląda. Jak jest na dole? Są tu pająki. Oj. <laughs> Głupie pająki. Chciałbym pójść bardziej w głąb lądu, bo jakby bliski dostęp do każdej krainy jest całkiem fajny, nie powiem. I po prostu wygoda. Wygoda to duży faktor. A no tak. Zapomniałem wspomnieć, że gramy na Max Difficulty? Tak to się nazywało? No chyba tak. Po prostu jest wiele większa szansa na wysokolevelowe dinozaury. Z tego co czytałem. Szczerze nic nie czytałem o tym. Po prostu wcześniej na tym grałem i zauważyłem to, że respią się wiele po prostu większą levelowe dinozaury. To chyba są niebezpieczne tereny tutaj. O, i tam są na przykład bardzo dużo kości. Jest tu jakaś lawa. Jakieś w ogóle rzeczy tutaj są. No jakie rzeczy tutaj są, nie powiem. Nie wiem, czy po prostu szukać jednej fajnej rzeczy, czy próbować zeksplorować całe to.
Okej, trochę odbiegłem od tego, ale wydaje mi się, że tutaj będzie dobry teren na zrobienie bazy. Tutaj może nawet też. Ale najpierw zrobię tutaj coś, ponieważ tu jest bliżej drewno. Nie lubię się zbytnio osiedlać blisko dużych zwierząt, takich jak brontozaury. Ale cóż. W ogóle tu T-Rex. Mogę wziąć z niego ręce i dodatkową siekierkę? Uuu. Nieźle. W ogóle wezmę z niego wszystko najlepiej. <laughs> Nic mnie tutaj nie powinno atakować raczej. Tak mi się wydaje. Co to było? Co tutaj w ogóle się dzieje? A terrorbirdy były niszczone? To dobrze. Nikt nie lubi terrorbirdów. Szkoda, że się robi noc i zaczynam ledwo co widzieć. O, przyda się wait. Bo czemu nie? Kapitan Krasnolud. <laughs> Naprawdę nie lubię, jak ciemno się staje i wy pewnie też ledwo co będziecie widzieć teraz. O nie. Nie. Nie, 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 nie. O nie. O nie.
Okej. Nie! Nie, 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 nie. Okej. Zdążyłem go przywołać? Nie. Nie bij się. Tam idź, tam idź, tam idź. Proszę cię, nie, nie bij się z nimi. Okej, to było szczęście. To było szczęście, że się mnie posłuchał. Ha, udało się. Ale udało się akcja ratunkowa. To git. Dobrze, zatem łatwiejszy teren, Gdzie może być łatwiejszy teren? Jak tu wszędzie terror birdy pewnie są. Wiecie co? Widziałem, że tam jest spawn jakiś, więc można by się teoretycznie tam spawnić. Albo no tu też mógłbym teoretycznie jeszcze łóżkę robić, ale... Kurczę, naprawdę ciężko tutaj wybrać miejsce, zwykłe miejsce. Wiecie co? Google. Ogółem popatrzyłem na internet i ludzie mówią, że najlepiej jest na Viking Bay się osadzić. O, miałem zregenerować staminę, zapomniałem. A Viking Bay to jest tam, gdzie się zrespiłem raz, więc mniej więcej wiem, gdzie to.
No, prawie. Prawie już coś mnie tam obiło. Muszę naprawdę uważać z tymi pteranodonami. I wiecie co? Chyba się tam ustawię po prostu na tym Viking Bay. Lecimy tam. Lecimy na Viking Bay. Ponieważ chyba po prostu nie jestem gotowy na lepsze spoty na bazę albo coś takiego. Wydaje mi się, że po prostu muszę w jakimś prostym miejscu zamieszkać. Nie chcę, żeby powtórzyło się to, co się powtórzyło, czyli po prostu nagle coś mnie atakuje i koniec bazy. Przy okazji przy Viking Bay są jakieś spawn lokacje, więc to jest dobre. Dlatego też myślałem nad Highlandsami, bo tam są też spawn lokacje. Ale cóż, na Highlandsach były gigantozaury, allozaury i inne takie. Więc stwierdziłem, że lepiej nie. Nie wiem, czy się nie osadzić na samym końcu Viking Bay. Czy przy tych kamieniach może? No, można by się tam bardziej, gdzie się kieruje, umieścić. I byłoby lepiej. Tak mi się wydaje. Tak, na razie zrobię to tak. Ogółem między odcinkami zbudowałbym tu coś. Ponieważ na tym odcinku raczej nie będę tego robił. Możliwe, że zrobię live z Arka, ale w tym odcinku raczej nie będę pokazywał wam, jak buduję, ponieważ mam już całkiem dużo materiału przez tą śmierć. Jakby cała godzina dodatkowego materiału się zrobiła przez tą jedną śmierć. Cóż, w każdym razie wydaje mi się, że to by było na tyle. Do widzenia i... A, no i sprawdźcie opis, tak jak zawsze. Pa, pa!